On przeszedł przez barierki i wbiegł do mnie na scenę i on się przytulił, ja go przytuliłam i mnie ugryzł w policzek.
Zanim zaczęłyśmy wywiad, były autografy, zdjęcia i tak dalej. I to jest na pewno przyjemna część twojej pracy, ale czasami te granice ze strony fanów zostają jednak trochę przekroczone. I czy ty na przykład masz w swoim życiu takiego psychofana?
Czy ja miałam? Wiesz, no zdarzały się sytuacje różne, nie wiem, na koncertach. No, raz zostałam ugryziona w policzek i to skończyło się bardzo, no, tak, wiesz co, to był stres dla mnie, bo ja generalnie jestem bardzo pozytywnie nastawiona do ludzi i staram się na koncertach, to był zawsze element każdego mojego koncertu. Osoby, które przychodziły na takie koncerty, to wiedzą, że tak było. I wpuszczałam zawsze kogoś z widowni na scenę. I raz nie uzgodniłam tego z panami z ochrony. I przyszedł, i w pierwszym rzędzie przy barierkach na koncercie był niepełnosprawny pan o kulach. I pamiętam, że go wpuściłam. Tam ludzie się śmiali z niego, szturchali go. I zawołałam go i ochrona go nie zdążyła wpuścić. On przeszedł przez barierki i wbiegł do mnie na scenę i on się przytulił, ja go przytuliłam i mnie ugryzł w policzek. I wtedy pamiętam, zaczęła mi lecieć krew, ochroniarze go zabrali. To tam nic jakiejś krzywdy mi wielkiej nie zrobił, po prostu ugryzienie. No ale było to bardzo dziwne. I drugi raz miałam taką sytuację, zdarzyło mi się, było takie wąskie przejście między barierkami i dziewczyny mi zaczęły zdejmować, taka dziewczyna z rąk właśnie biżuterię mi chciała zdjąć, a że barierki były słabo ustawione, to ja poleciałam z tymi barierkami razem. No i w tłum ludzi, tak? I ludzie na mnie, ja na ludzi. I to były takie dwie, taka druga niebezpieczna rzecz. Raz też pamiętam ktoś butelką o barierkę i też z butelką taką pękniętą. No różne są sytuacje, ale generalnie nie, ludzie są przyjaźnie nastawieni. No, to są, wiesz, specyficzne też czasami jakieś sytuacje, ale tego się nie zdarza dużo, wiesz. Nie, ja nie mogę narzekać, nie mogę powiedzieć jakichś, nie wiem, takich niefajnych rzeczy.
Zdecydowanie więcej jest na pewno fajnych.
Tak, wiesz, pozytywnych, tak jak dzisiaj, że ktoś przychodzi, mówi, że lubi piosenki. Nawet pani, która dzisiaj była, mówi, że w takich trudnych chwilach słucha tych piosenek i że one są dla niej takie pokrzepiające, że może odnaleźć siebie, jakąś swoją sytuację i to jest fajnie. Wiesz, dla artysty, jeżeli artysta nie znajduje takiego jak gdyby uznania w oczach artysty, ale tego, że artyści, wiesz, ludzie powinni i publiczność powinna się odnajdywać w piosenkach artysty, odnajdywać część siebie, móc się utożsamić z tekstem. Jeżeli tego nie mogą zrobić, to jest jakiś, tak mi się wydaje, taki i chyba zawodowy i taki osobisty dramat dla artysty gdzieś. No i chyba po to tworzymy, żeby się odnajdywać, żeby publiczność się odnajdywała w naszych tekstach, w naszej twórczości, żeby się mogła z tym utożsamiać.